Hej, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku zapraszam do ulubieńców do makijażu. W ostatnich kilku miesiącach przetestowałam kilka fajnych kosmetyków. Jeżeli chodzi o kolorówkę, ja nie kupuję jej za często, tylko kupuję częściej po prostu rzeczy do ust, typu jakieś pomadki czy olejki. I dzisiaj również chciałam pokazać kilka olejków, które mi się super sprawdziły. Natomiast zacznę dzisiaj najpierw od podkładu. Ten podkład relatywnie jest dosyć nowy u mnie. Ja go kupiłam w Polsce w Rossmannie. Pokazywałam go w ostatnim haulu. Jest to firma For More Care, podkład rozświetlająco-kryjący. Ja mam w odcieniu 103, czyli beż i jest to kolor najciemniejszy. Bardzo fajny podkład, który rzeczywiście daje krycie, natomiast ja użyłam jedną warstwę. Myślę, że przy dwóch warstwach to krycie na pewno byłoby lepsze. Natomiast chodzi o rozświetlenie. On nie ma w sobie drobinek, natomiast on daje taki, wydobywa taki blask i on daje taką satynę na twarzy. Dzisiaj też go właśnie nałożyłam na twarz. Naprawdę jest super ten podkład. Ja go teraz używam, natomiast on dla mnie za chwilę, już go tu pokażę, on dla mnie za chwilę, on nie spływa w ogóle z ręki. On dla mnie za chwilę będzie trochę za ciemny, dlatego ja będę musiała sobie go mieszać troszeczkę za innym, jaśniejszym podkładem. Natomiast on jest naprawdę bardzo dobry. I tutaj jest taka jeszcze informacja, że trzeba go zużyć w ciągu 6 miesięcy od otwarcia. Chodzi o cenę, on był niedrogi, bo kupiłam go w promocji za 26 zł, a normalna cena to było około 43, więc to serdecznie polecam. Kolejnym produktem do makijażu będzie to korektor River Love Me Skin Optimizer. Korektor pod oczy, który kupiłam w sumie z przypadku, dlatego że kupiłam sobie korektor najpierw pod oczy trochę za ciemny i musiałam kupić coś, po prostu chciałam tańszego, co pozwoliłoby mi to po prostu mieszać te dwa kolory. I właśnie wybrałam ten, on kosztował, nie wiem, 3,5 euro, bo on był w Rossmannie niemieckim zakupiony. Bardzo fajny korektor pod oczy, który nie przesusza skóry pod oczami, natomiast ją ładnie tak rozświetla. Naprawdę jest to super korektor, naprawdę ta cena była bardzo niska i go również trzeba zużyć w ciągu 6 miesięcy od otwarcia. Do tego korektoru na pewno jeszcze powrócę, jak ten wykończę. Super cena, super jakość, to również serdecznie polecam. Kolejny produkt, ten produkt jest już kilka miesięcy, jest to Essence Skin Lovin' Sensitive, to jest puder matujący do twarzy. Ten puder używam na czoło, ponieważ mi się czoło wyświeca. Puder ten nie daje ostrego takiego matu, dlatego on nie będzie do skóry tłustej, natomiast do normalnej, suchej jak najbardziej. On daje taką lekką satynę na czole, ale ta skóra się później nie wyświeca, więc puder jest bardzo fajny. On jest również przeznaczony dla skóry wrażliwej. Jest to kolor, jest to numer 01, tam był tylko jeden numer, także tylko to. I jeżeli chodzi o cenę, około 4 euro. Ogólnie Essence nie ma drogich kosmetyków, więc to serdecznie polecam. Kolejnym świetnym kosmetykiem do twarzy mam taki puder brązujący. Jest to firma Bell, Coca Power Powder, zakupiony w Biedronce. Nie wiem, czy on jeszcze jest dostępny, akurat ten rodzaj w Biedronce, ale w Biedronce często są również inne pudry brązujące Bell, które mają świetną jakość za niedużą cenę. Ten puder prezentuje się w ten sposób. On nie jest za ciepły, nie jest za zimny, jest po prostu w sam raz i on ma taką, nie ma drobinek, ale ma taką satynowe kończenie. Jeśli chodzi o numer, to tutaj nie było numeru, to był tylko taki jeden właśnie kolor. Tu właśnie jest to bronzer do twarzy z subtelnym efektem rozświetlenia. Dzisiaj go również nałożyłam, bardzo mi się podoba ten efekt. Więc jeżeli będziecie w Biedronce, to zachęcam serdecznie do zajrzenia tam do szafy, ponieważ te pudry Bell naprawdę są super, mają super jakość za niewielką cenę ponownie. Kolejny mam tutaj fajny produkt, to będzie róż. Ten róż zakupiłam w wakacje w Rossmannie. Jest to River de Loop. Jest to był taki z olejkami, jest to róż, który miał również, to były różne kolory. Ja akurat wzięłam brzoskwiniowy, ponieważ ja mam taką właśnie skórę bardziej ciepłą. To się tak prezentuje. On taki daje taki blask. Bardzo fajny róż, on właśnie ładnie rozświetla również skórę. Skóra wygląda po nim zdrowiej. Natomiast ja takie kolory, głównie takie brzoskwiniowe, używam głównie latem i wiosną i jeszcze teraz też używam, natomiast zimą bardziej używam takich brzoskwiń, ale bardziej w macie. No nie wiem dlaczego, albo takich ciemno, takich jakichś różów, czy jakichś takich brązów. Latem wolę takie właśnie kolory. Super jest ten róż, jestem z niego super zadowolona. Tam były, jak już wspomniałam, inne kolory, więc to serdecznie polecam. On również niedrogi, chyba 3,5 euro kosztował i tutaj mamy 8 gram, on jest dosyć duży, więc to polecam serdecznie. Kolejny fajny produkt, który jest naprawdę już na rynku bardzo znany, bardzo stary. Jest to Me Secret, jest to rozświetlacz do twarzy. Bardzo fajny rozświetlacz, który ja już nie wiem, ile ja mam go, ze 3 lata i jakie zużycie. Owszem, ja go nie używam codziennie, ponieważ ja mam taki róż z takim właśnie z takim właśnie lekkim już jakby rozświetlaczem w środku. To już nie używam takiego rozświetlacza, natomiast zimą często mam takie róże bardziej w macie, więc to używam częściej. I to jest kolor taki złoty, on naprawdę ładnie się świeci. I jeszcze jest taki w odcieniu srebrnym dla bardziej zimniejszych karnacji. Bardzo fajny jest ten rozświetlacz. On był niedrogi, znaczy on jest dalej dostępny, bo to jest w ogóle dostępny w sklepie Drogeria Natura. Super produkt za niewielką cenę, to polecam serdecznie. Kolejnym produktem, którym pokazałam już wcześniej w moich ulubieńcach makijażowych, jest to Essence, taka mgiełka fix utrwalająca. Natomiast pokazuję ten ponownie, gdyż tutaj zmienili trochę, ulepszyli trochę ten spryskiwacz. Kiedyś on po prostu jak się psikło, to była takie krople na twarz, natomiast teraz jest to o wiele lepsze, to idzie taka fajna mgiełka. Jest to super produkt, ma fajny skład naturalny, to kosztuje około 3 euro, 3,5. Ja tym właśnie fiksuję sobie makijaż, żeby nie było taki suchy na twarzy. Bardzo fajny produkt, serdecznie polecam. Ja używam tego Essence już chyba będzie mój trzeci rok, jak to kupuję. Tylko właśnie teraz zmienili trochę formułę, w sensie ten spryskiwacz i jest to o wiele lepsze, więc to polecam serdecznie. I teraz przechodzę właśnie do produktów do ust, do tych właśnie moich olejków. Więc tak, olejek, który dzisiaj mam na sobie, to jest to Catrice Gloss in Glow Tinted Lip Oil. Jest to olejek, który nadaje kolor. On na początku, jak go się nałoży na rękę, to się wydaje, że on jest taki dosyć długo mam, tylko nie widać, czy on jest taki przezroczysty, natomiast on po kilkunastu minutach robi się taki intensywny różowy i ja go nałożyłam tak delikatnie dzisiaj, bo jak go nałożę za dużo, to jest nawet taki intensywny fuksjowy kolor. Bardzo fajna sprawa, to kosztuje chyba 4,5 euro. Bardzo fajny jest ten olejek, więc to serdecznie polecam, jeżeli ktoś lubi takie intensywniejsze kolory na ustach. Natomiast z tego jeszcze była, mam jeszcze przy sobie numer 3 i jest to taki bardziej brzoskwiniowy, natomiast ten daje taki bardziej już kolor, znaczy ogólnie nie daje on takiego mocnego koloru, on jest bardzo delikatny, ale to również serdecznie polecam. I jeszcze był taki jasno-różowy kolor, ale wydaje mi się, że tamten też nie będzie to takiego koloru jak ten. Natomiast te olejki serdecznie polecam, są naprawdę super, więc z tego jestem naprawdę bardzo zadowolona. Inne olejki.
Jest to olejek z Essence w odcieniu takim brzoskwiniowym, natomiast on też takiego odcienia nie daje intensywnego na ustach. On jest bardziej, bym powiedziała, lekko taki przezroczysty. Natomiast ten olejek był tańszy od Catrice, on około 3 euro i tam były również dwa inne odcienie z tego. Tutaj jeszcze mam taki inny olejek z Rival Love Me. To był witaminowy. To już jest typowo przezroczysty olejek do ust. Natomiast ja to stosuję na przykład, jak mam takie pomadki jeszcze matowe, których już używam bardzo rzadko, ponieważ ja już nie lubię takiego matowego wyglądu na ustach. I nakładam sobie taką pomadkę, chociaż nie, robię to tak inaczej. Nakładam olejek, a później tą matową pomadkę i w ten sposób ta pomadka ma taki satynowy wygląd i w ten sposób sobie te pomadki matujące po prostu zużywam. Więc to do tego sobie właśnie kupiłam. Fajny olejek, on jest przezroczysty, więc jak ktoś potrzebuje takiego typowo przezroczystego, to polecam serdecznie. To był niedrogi, chyba 2,5 euro czy 2,70 w Rossmannie. I tutaj jeszcze ostatni olejek, natomiast ten olejek ja go kupiłam w Chorwacji, w DM-ie, natomiast on w Niemczech jest niedostępny. Może jeżeli w Polsce byście go spotkały, to jak najbardziej polecam. Jest to Cranberry Oil. On jest taki różowy, natomiast on daje kolor takiego daje taki kolor różowy na usta, natomiast ten kolor jest mniej intensywny od tego. Więc to jest taki typowo taki codzienny, natomiast, znaczy ten też jest codzienny, ale tutaj muszę uważać, żeby nie przesadzić. Natomiast ten nakłada mi się niczym nie przejmuje. Super jest ten olejek. Natomiast jak mówię, on był niedrogi, on około 3 euro kosztował. Natomiast ja go tutaj nie widziałam, więc jak mi się skończy, to nie wiem, po prostu albo będę patrzyła przez internet, albo może w przyszłości znowu kupię w Chorwacji, jeżeli będzie. I to wygląda w ten sposób. I to jest numer 1. Tam był jeszcze inny odcień, jakiś mi się wydaje zielony i niebieski, ale nie wiem, o co tam chodziło, czy jakiś kolor dawał, czy nie. Więc wolałam po prostu bezpiecznie wziąć różowy. Więc tak, to będą wszyscy moi ulubieńcy na dzień dzisiejszy. Na pewno w przyszłości nagram kolejny film, ale jak mówię, tą kolorówkę nie kupuję za często, więc u mnie testowanie nowych kosmetyków kolorowych trochę schodzi na to po prostu czasu. Dajcie znać, czy używałyście któryś z tych produktów, czy również Wam się sprawdził. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze opinie. Dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!